Cezary Łasiczka, program Owczarek. W studio doktor Janusz Sibora, historyk z Uniwersytetu Gdańskiego, specjalizujący się w protokole dyplomatycznym. Dzień dobry, witam serdecznie, panie doktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Zaczniemy może od gorącego tematu, czyli wybory we Francji. Pierwsza runda za nami i można na to spojrzeć też z innej strony.
Tak protokolarnej, takiej ceremonialnej, wizerunkowej. Więc tych elementów tu się złożyło kilka. Zresztą, jak wczoraj oglądaliśmy już w trakcie pierwszych rozmów, pierwszych wywiadów z uczestnikami wyborów rozmowy, warto było zwrócić uwagę, czy obok kandydata na prezydenta jest tylko flaga Francji, czy flaga Francji, flaga europejska. Tu można już było odczytać trochę z programów wyborczych, co miało też wpływ na wynik głosowania. Jak wiemy, no, trzecie miejsce tutaj to jest to, o którym dzisiaj się dyskutuje w Europie. I proszę zwrócić uwagę na takie detale, na sposób prowadzenia kampanii. Tych oczywiście Sarkozy bardziej doświadczony, ale to doświadczenie i ten styl sprawowania, ten styl prezydentury, sprawowania władzy, czy wykonywania władzy prezydenckiej niekoniecznie przypada do gustu. Czyli ja bym powiedział, że w drugiej turze będzie to wojna pomiędzy posiadaczem y, tego drogiego zegarka za pięćdziesiąt pięć tysięcy euro, czy dolarów, jak niektórzy nieprecyzyjnie piszą, trzeba by to przeliczyć, czyli między Patkiem a y, między posiadaczem Swatcha, czyli socjalista bardziej tutaj jednak preferuje, y, mocno stępając, stąpając po ziemi, preferuje zegarki tańsze, a tu mamy ten luksusowy, ten luksusowy zegarek będący no przecież przedmiotem kampanii wyborczej. Jak widać te detale, a wcale nie detale, bo tu widać jaka, jaka jest rola protokołu, czy właśnie tych elementów wizerunkowych, ale one miały jednak wpływ, bo dyskutowano później o tej kwestii, czyli Patek Philippe czy Swatch. Zobaczymy. Ja myślę, to warto kiedyś w ogóle porozmawiać o, o tym, o tych zegarkach polityków, ale na przykład Obama preferuje tańsze zegarki. Proszę zwrócić uwagę. Kanclerz Merkel raczej też. I jest to wpisane w pewien styl sprawowania władzy, a wiemy, którzy prezydenci preferują bardzo drogie zegarki.
O zegarkach, panie doktorze, będzie także jutro w programie Owczarek po godzinie dwunastej dwadzieścia. Już teraz zapraszam. Będziemy przyglądać się właśnie zegarom, zegarkom i spoglądać na czas. A premier Donald Tusk wyruszył na wycieczkę. Odwiedza Zjednoczone Emiraty Arabskie i Arabię Saudyjską.
Oj, premier się obrazi. To określenie wycieczka to, to tak zabrzmiało tutaj. Jest to misja biznesowa oficjalnie.
Panie profesorze, no powiedziałbym misja biznesowa, ale
Urodzinowa.
Urodzinowa, tak, ale widziałem zdjęcia z tej misji biznesowej i nie zauważyłem polskiej flagi na stole przy, w czasie podpisywania umów.
O właśnie, ten proporczyk. Ja, ja, a ja, a ja też nie.
Więc dlatego, dlatego nazwałem to wycieczką, bo na wycieczki, na wycieczki zabieramy proporczyki. I jak rozumiem, pan premier też zabrał proporczyk, a nie polską flagę.
Tak, ja myślę, że skorzystaliśmy z tego proporczyka, który tu może wyjaśnimy słuchaczom. Moment podpisywania jednej z dwóch umów. Jedna dotyczyła kwestii handlowych, druga kwestii wizowych. I na stole ten polski proporczyk, to co ma przypominać polski proporczyk, czy polska flaga w tych małych rozmiarach, jest obszyty taką, takimi frędzelkami, taką nie lamówką, tylko frędzelkami, no prawie że szerokości tego, tego pasa białego czy czerwonego. To oczywiście jest, konweniuje z proporczykiem gospodarza i zapewne gospodarze przy, przygotowali taki, takie właśnie rozwiązanie, ale powinien w tych sytuacjach wcześniej nasz protokół wkroczyć. Czyli to należy do protokołu w momencie, kiedy się przygotowuje stół, przecież trzeba zobaczyć, co znajdzie się na stole. I o ile pamiętam niedawno, jak prezydent Obama y, przebywał w Polsce, to był problem, dlaczego nie jeździł w czasie całej tej wizyty, która była protokolarnie również skomplikowaną wizytą, bo ona miała elementy wizyty, przecież pierwszego dnia była to, miała inny charakter dyplomatyczny, drugiego też inny, ale pytano, dlaczego prezydent Obama nie ma polskiej, polskiego proporczyka na limuzynie y, tej prezydenckiej i y, tłumaczono to oficjalnie, że y, przywiózł polski proporczyk, ale taki, który odpowiadał wielkością i proporcjami fladze amerykańskiej i on jest niezgodny z naszą ustawą o godle, barwach i hymnie narodowym, więc tu strona polska tu zapewne poprosiła, z tego co wiem nieoficjalnie, bo rozmawiałem z przedstawicielami ambasady amerykańskiej i M S Z-u i już po wyjeździe Obamy wyjaśnialiśmy te kwestie. Zrezygnowano wówczas z tego polskiego proporczyka, który był niezgodny z polskim ustawodawstwem. Tu mamy taką właśnie sytuację, kiedy na stole pojawia się właśnie proporczyk, tak, no na pewno nie jest te, te frędzelki, które są, nie jest to zgodne z przepisami.
Nie wiadomo co. Czyli, czyli przypominamy, to nie wycieczka, tylko oficjalna wizyta, panowie zajmujący się protokołem, weźcie się do roboty.
Tak. Tak, tutaj... Tu, no, <laughs> nie chcę się narażać pracownikom protokołu, ale ktoś przegapił. Protokół ma to do siebie, że on na takie detale zwraca uwagę, z tego się składa. Ja nie lubię tego określenia, któryś z polityków kiedyś mówił, że protokół tyranizuje polityków. Nie, nie. To jest później wizerunkowo bardzo ważne, bo niby oficjalnie nikt nie mówi, a później po wyjeździe, po wizycie w samolocie...
Mówią, cóż za amatorka.
O właśnie, nie przecież na przykład y, ostatnio rozmawiałem z pracownikami jednego z protokołów y, Poza Polską. No przecież oni ćwiczą składanie, kiedy wieńce się składa przed grobem nieznanego żołnierza, ćwiczą to kilkakrotnie z prezydentem i dbają o to, żeby wieniec był złożony pod właściwym kątem, żeby nie było, nie był w żadnym momencie uchylony. Czyli te detale są ważne i tam dyrektor protokołu przychodzi do prezydenta i mówi: panie prezydencie, to było źle, ja, ja, ja widziałem coś takiego. I dyrektor, i prezydent się poprawia.
Czyli w czasie wizyty błąd numer jeden.
Tak, ten proporczyk.
Dziwna flaga na stole, przypomina flagę Polski, ale jest obszyta jakimś frędzle, frędzlą, jest obszyta frędzlą i tym samym jest to faux pas dyplomatyczne.
Tak, szkoda, bo to taki mały zgrzyt. Oczywiście my przy tej wizycie nie zwrócimy uwagi już w trakcie, bo to za późno, natomiast nie powinniśmy dopuszczać do tego typu sytuacji.
Premierowi towarzyszy żona Małgorzata, która spotkała się z księżniczką Hają bint al-Hussein. I tutaj mamy zdjęcie. Jak pan ocenia
Tak. Kre- kreację prawidłowo, to znaczy wydaje mi się, to znaczy yy, to jest duże wyzwanie dla małżonki premiera, gdyż yy, księżniczka Haja yy, jest osobą znaną w Europie, w świecie, ja bym powiedział.
ubiór, kreację? Tak?
Yy, Często bywa na tych słynnych wyścigach, czyli odwiedza Wielką Brytanię, Wyspy Brytyjskie, więc możemy, tak, oczywiście, możemy ją ujrzeć w, w, w najlepszych kreacjach.
Waskot.
No i należy do, do tej śmietanki towarzyskiej światowej, więc jest to duże wyzwanie. Też prowadzi bardzo za, szeroko zakrojone działania charytatywne na rzecz edukacji y, dzieci, y, na rzecz właśnie y, leczenia y, też dzieci upośledzonych, więc często, często
Nie wiem, <clears throat> nie wiem, panie doktorze, czy jak gdyby y, polskie służby dyplomatyczne miały wpływ na wybór tego zdjęcia, ale pani premierowa mogła przynajmniej obciągnąć sweter. Jest taki.
To, to jest sukienka. To jest sukienka.
To jest sukienka, no ale jest taka nieobciągnięta.
Ja, pan redaktor jest, jest bardzo, muszę, bardzo dociekliwy i słusznie. Małżonka, oglądając to zdjęcie, stwierdziła, że sukienka powinna być nieco dłuższa. Na to, na to pani, no więc, ale to są takie detale. Za to piękny kolor, który preferuje królowa Elżbieta druga. To jest ta taka piękna żółć w odcieniach złotego, więc jeśli chodzi o...
Więc jeśli chodzi o kolor, to ok, ale y, obciągamy przed zdjęciem, fotoopem tak zwanym.
Panie redaktorze, ja się nie chcę narażać, będzie problem z kancelarią premiera, ale
Panie doktorze, pan się za chwileczkę narazi prezydentowi Gdańska.
no tak, jest.
Bo jak się okazuje, Gdańsk już nie jest polskim miastem.
No właśnie, tutaj, tutaj zbliżamy się do dnia drugiego maja i do, do trzeciego maja, do naszych największych świąt. Tutaj to jest na osobną audycję, panie redaktorze. Ja z tej okazji zwiedziłem Trójmiasto. Muszę powiedzieć, jest fatalnie, jeśli chodzi o, o, o flagi i sposób ich umieszczenia. W zasadzie same błędy, jak tak Przejrzymy tutaj, mogę to po kolei tak powiedzieć, co, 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 co no jest taka niekonsekwencja.
Bardzo proszę, panie doktorze.
No na przykład zacznijmy od Gdańska, jako wywołany został już do tablicy.
Tak, apelujemy do prezydenta Gdańska, żeby uważnie słuchał
Przed wejściem do urzędu, do urzędu miasta, gdzie, gdzie jest siedziba pana prezydenta, są trzy flagi. Prawidłowo jest założona w środku, kiedy są trzy flagi, w środku jest flaga polska, po prawej stronie powinna być flaga województwa, ona jest po lewej stronie, a flaga miasta powinna być na miejscu trzecim. Taka jest hierarchia flag, czy jest narodowa, jeśli są trzy, później jest województwa po prawej stronie i po lewej stronie powinna być, powinna być flaga Gdańska.
miasta.
Czy jest odwrotnie, krótko mówiąc. Ja tu mówię yy, od strony, od strony patrzącego, to jest inaczej.
Czy jeżeli chodzi o Urząd Miasta Gdańska, zmian, szybka zmiana, apelujemy do pana prezydenta Gdańska, żeby wysłał kogoś i zamienił lewą z prawą, prawą z lewą.
W tym porządku zmienić kolejność trzeba po prostu, tak. Tak. Tak, dokładnie w ten sposób.
Panie prezydencie, bardzo prosimy.
Yy, natomiast nie rozumiem, dlaczego nad drugim budynkiem, yy, gdzie jest siedziba Rady Miasta, gdzie się odbywają sesje, czyli dawny Klub Studentów Żak i siedziba Komisarza Ligi Narodów, jest tylko flaga, nie ma flagi państwowej, jest tylko flaga gdańska, czyli taka niekonsekwencja i takich, ale zosta- no tak, to, to, to źle wygląda, jak jest tylko flaga samorządu.
Bo może to jest eksterytorialna część. Tam, stamtąd korytarzem pojedziemy do Rzeszy może.
Jeśli tak, niekonsekwentnie jest w Gdyni. No w Gdyni jest, jest fatalnie.
Apel do prezydenta Gdyni teraz.
No właśnie. Gdyż nad miastem góruje flaga miasta, która jest większa od flagi, yy, od flagi państwowej. Są, czyli jest flaga, flaga Gdyni, znacznie większa od flagi państwowej, a później są trzy flagi już prawidłowo zawieszone, czyli Polska, miasta i europejska jako trzecia. W tym porządku, zgodnie z...
Czyli w Gdyni tylko muszą yy, odpowiednio proporcje złapać.
Nie, no właśnie. Tak, i, i, a się dziwię, bo y, przejrzałem przepisy i uchwały Rady Miasta i sami sobie za, zapisali tam radni, że, że ta flaga nie może być.
A przecież radni od tego są, żeby czytać przepisy, które uchwalają.
No tak, oni je uchwalają, później łamią, później jest problem, my przynajmniej możemy ich poprawić.
Panie doktorze.
Nie? Więc w so a w Sopocie nie ma nic.
A co w Sopocie?
Yy, tam nie, nie, nie ma.
Ale w ogóle nie ma nic, czy że wszystko jest dobrze?
No wszystko jest dobrze, bo nic nie ma. Nie ma ani flagi państwowej, ani flagi samorządowej. Ja nie zauważyłem wczoraj, ani tej właśnie sopockiej.
No, dla pewności w Sopocie nie ma nic, żeby się pan doktor nie mógł przyczepić.
Yy, może, dla Nie ma błędów dlatego, nie? Dlatego nie ma błędów, nie? Jest dyskusyjna sprawa z Urzędem Wojewódzkim i Urzędem Marszałkowskim. Tam jest tak dziwnie, bo te, te budynki yy, stoją obok siebie i nad Urzędem, Urzędem Wojewódzkim jako administracji państwowej po, powiewa flaga biało-czerwona, natomiast nad Urzędem Marszałkowskim powiewa tylko flaga y, województwa. Y, i, No i teraz jest problem. To tak wygląda. One powinny, no, powinny być właśnie, nie wiem, czy te urzędy są tak razem, czy osobno. Zakładając, że Urząd Wojewódzki jest dla siebie, no więc flaga polska prawidłowo, natomiast nad Urzędem Marszałkowskim, w tym miejscu, gdzie powinna być flaga Druga, czyli powinna być, jeśli już wywieszamy tę flagę, tę flagę pomorską, wojewódzką, powinna być i polska. Na przykład no, w dzień święta musi być już, bo tutaj byśmy w szczegóły wchodzili, to są anteny. Czyli jest przewidziane, to są takie dwie wieżyczki, ale na jednej są anteny, więc ja nie wiem, co zrobi.
Ale to są anteny narodowe, panie doktorze.
A to są anteny narodowe, jak z tym krzyżem niedawno był problem, gdzie, gdzie ten krzyż był pełen tych anten, nie? Co prawda na południu Polski.
Panie doktorze, do naszej rozmowy wrócimy po informacjach Radia Tok F M, na które teraz Państwa bardzo serdecznie zapraszam. W studio doktor Janusz Sibora, historyk z Uniwersytetu Gdańskiego. Apelujemy do władz Gdańska, Gdyni i Sopotu. Zmieńcie flagi. A teraz informacje.